Witajcie. Mm. Dzisiaj w tym odcinku powiem wam, ym, co zabieram, gdy jadę po psa. Yy, to tak. Ym, jeszcze bym chciała krótko ogłosić coś. Ym, jak będzie tysiąc subskrypcji, to ym, pokażę, pokażę się na odcinkach. Yy, no i y, chciałam polecić kanał ym, Lewandowa. Lawendowa? Takie coś? Tak, Lawendowa. Polecam kanał Lawendowa. Ym, pozdrawiam Cię też, Lawendowa, więc... No i życzę Wam miłego oglądania, co zabieram dla mojego psiaka. Ym, zabieram taką też torebkę, żeby w czymś schować oczywiście coś. Więc zabieram taką torebkę. I ona ma w środku ym, taki y, szarpaczek mały. Kupiłam go w zoologicznym za dwa dziewięćdziesiąt. Taki piesek będzie mógł sobie się pobawić. Kolor żółty, niebieski, czerwony, biały, czarny. Taki szarpaczek. Yy, następna rzecz. Jest to taka kostka. Jak na przykład piesek, ym, wiecie, to ym, będzie, będę mogła to sprzątnąć. Następna rzecz. Bierzemy taką obrożę. Taką. Takimi błyszczkami. Następna rzecz. Bierzemy drugą obrożę, na wszelki wypadek, jak ta by była za duża albo za mała. To bierzemy tą, która można sobie zrównoważyć, sobie można, sobie można ten powiększyć i pomniejszać. To jest na smyczkę i ona jest lepsza, bo ją można zapinać i odpinać taką.
Następna zabawka. Biorę dwie zabaweczki. Biorę jeszcze piłeczkę. Taką. Kupiłam ją w Londynie. Były trzy w zestawie, ale dwa zgryzł mój piesek w, w Anglii. Zostawiłam go, no bo to nie był mój piesek, tylko mojego jakby kolegi. Takiego coś. Ale mieszkałam z moim kolegą. Takim jakby kolegą. Następna rzecz jest to taka szczotka dla krótkowłosych psów. Taka. I ym, włożę sobie tutaj palce, no i można sobie czesać pieska. Yy, chwila, tylko popakuję te rzeczy i zaraz do Was przyjdę. I już to popakowałam, to leży tu. Zaczniemy od tej torebki z jeansów. W środku mam w pudełku chusteczki higieniczne, jakby piesek, ym, wiecie, ym, zrobił, ym, jakby to powiedzieć, ym, jakby to powiedzieć, y, kupę, to bym mogła je, wiecie co. Biorę takie właśnie coś, żebym, um, no po prostu biorę takie coś. No, ma, maty dla psów. Cztery. Bo um, trzeba mieć maty dla psów. No i ostatnia rzecz. Jest to takie pudełko z kostkami. Biorę cztery takie małe. Sorry, bo tutaj moja babcia weszła i coś do mnie napisała na YouTubie, więc wiecie. Cztery kostki małe i trzy takie o. To nie, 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 nieważne, że mi się połamała jedna, no bo tak, tak to dam do pieska. No, zapakuję to i zaraz do was przyjdę jeszcze z jakimś ogłoszeniem. Zajęło mi to parę sekund, więc powiem wam, co jeszcze. To tak, ym, musimy jakoś ustalić, no bo dwudziestego maja jadę chyba po pieska, albo dwudziestego pierwszego maja.
Ym, będę po pieska i oczywiście, że będę wam nagrywać. Ym, jak będziemy jechać, to ponagrywam wam jak lawendowa, bo takie bardzo filmiki lubię oglądać, no i więc tak zrobię tak samo, więc no i dwudziestego maja albo pierwszego jedziemy po pieska. No i tak, jedno ogłoszenie, jeszcze raz, powiem wam jeszcze raz, że jak będzie tysiąc subskrypcji, to pokażę się na resztę odcinków. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Ym, no. Ym, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pa!